Szczęść Boże, witajcie w ten środowy poranek. Rozpocznijmy go od Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, aby tak jak my stanowili jedno. Dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś, i ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął z wyjątkiem syna zatracenia, aby się spełniło Pismo. Ale teraz idę do Ciebie i tak mówię, będąc jeszcze na świecie, aby moją radość mieli w sobie w całej pełni. Ja im przekazałem Twoje słowo, a świat ich znienawidził za to, że nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, ale byś ich ustrzegł od złego. Oni nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w prawdzie. Słowo Twoje jest prawdą. Jak Ty mnie posłałeś na świat, tak i ja ich na świat posłałem. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie. Dzisiaj znowu modlitwa Jezusa. Jezus, który modli się za mnie i za ciebie i prosi Ojca o co? By nas nie zabierał ze świata, ale by nas uchronił od zła. I to jest bardzo dobra i ważna myśl dla nas na ten dzisiejszy dzień. Jako chrześcijanie, jako ludzie żyjemy w świecie. I nie chodzi o to, aby od tego świata uciekać, aby się od niego izolować, albo prosić Pana Boga, żeby już nas z niego zabrał, bo tu się nie da żyć. Nie, da się żyć. I Jezus prosi, żeby Bóg w tym świecie, w którym żyjemy, uchronił nas od zła. Więc naszą pierwszą misją jest żyć na ziemi, unikając złego. A mówiąc pozytywnie, żyć na ziemi, kochając Boga, kochając drugiego człowieka i kochając samych siebie, widząc w sobie samych ukochane dziecko Pana Boga. Co więcej, na tej ziemi, na której żyjemy, otrzymujemy od Jezusa bardzo ważną misję. Jezus mówi: Ojcze, Ty mnie posłałeś, a ja ich posłałem. Masz, siostro i bracie, misję do spełnienia. Masz być apostołem Jezusa, apostołem Jego Ewangelii, apostołem miłości, przebaczenia, pokoju, dobra, piękna, prawdy, tego wszystkiego, czego uczył Jezus. To jest ogromna misja do spełnienia. Zachęcam Cię, siostro i bracie, do tego, aby się ucieszyć tym wyróżnieniem. Jezus daje Ci misję. Masz być Jego świadkiem wobec świata. Masz być świadkiem Jego miłości wobec tych, którzy Go nie znają. I pogadaj o tym z Panem Bogiem. O tym, co się rodzi w Twoim sercu. Czy to jest właśnie radość z tego wyróżnienia, z tej misji, czy może jest jakiś strach, może jakiś lęk, czy ja na pewno podołam. No to poproś Pana Boga, żeby Ci dodawał odwagi. Zatem odwagi i do usłyszenia jutro.